Lewą to mają wszyscy. Żartowałem, nie?
A tu mnie nie boli, tu mnie możesz, słuchaj, ścinać.
Bo to gdzieś tutaj to było.
Było, ale tego nie ma.
Która jest
Au,
Na ręce to było. O, właśnie.
prawa ręka?
au, a ja, no tak, nacisnąłeś tak, w to bolące miejsce, no.
To tutaj było. W tym miejscu. No właśnie.
Jakie to jest proste, jak która to jest prawa ręka, którą piszesz.
To!
I zawsze to jest prawa.
A nie, mi się najbardziej podobało to wytłumaczenie z tego kabaretu drzwi.
Jak leżysz plecami do ściany, to od lewej.
<laughs> To duży palec, coś tam, coś tam, to jest genialne. Tak, w tym miejscu zabolało.
Ale nie, to tylko takie przypomnienie, nie? To żeby być.
Ale wiesz, jestem ciekawa, czy bym była w stanie sobie biustonosz zapchać. Już prawie, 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 słuchaj. O, jestem prawie, że gotowa.
No spróbuj, słuchaj.
<laughs> No, ale muszę mieć najpierw, a nie posiadam.
Jeszcze.
Tam jest jeszcze jedna droga.
Puściłem piękne widoki.
Co?
No.
Ktoś tam jest.
Ale to chyba niżej
A zobacz jak... Aha, no faktycznie.
Z pieskiem.
schodzi, no.
Z pieskiem, no.
Takim fajnym, małym pieskiem.
O, to my jej nie znamy tej drogi.
A pan chyba też do źródełka ścina.
Nie, źródełko jest tam.
No właśnie. A pan ścina do nas, nie? Idzie.
Tak, ale od źródełka.
Z pieskiem.
Czy my nie tam to my nie widzieli?
Nie to, tylko... A cholera wie, możliwe.
No raczej może, nie wiem, chyba, nie wiem.
Możliwe, kuzinie. Nie, bo poszedł...
Bo raz żeśmy pionowo wchodzili, widziałem na filmie.
No tak.
Nie?
No, tak.
Na filmie żeśmy raz pionowo wchodzili, <laughs> pamiętasz, nie było nagrania, nie jest udowodnione, słuchaj.
<laughs> Tak, no, pamiętam. Mhm.
No, no. Dobrze sobie nagrywać.
No, szron.
No.
No, no.
Mhm.
Dobrze sobie nagrywać te rzeczy, albo mieć tak szybką pamięć, żeby nagrywała w locie i w międzyczasie wyciągała wnioski, to znaczy w czasie równoległym prowadziła co najmniej 20 wątków, nie?
Mhm. O, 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 są mokradła. No, ale tylko taki mały fragmencik.
Oczy wchłoną wysoką częstotliwość, serce odczuła wysokie wibracje, uczucia no, sieją pozytywnym nastawieniem, ukierunkowane na najwyższe i najlepsze, a umysł jest mocniej skoncentrowany i wtedy można dobrze wyczuć, wymodelować, czyli narysować sobie obraz, wyprodukować uczucie. <laughs> Tak, wiadomo, nie?
<laughs> Po prostu genialne.
To jest jedna z spraw tworzenia. I
Ja znam tylko jednego człowieka, znaczy może jest ich oczywiście dużo, ja nie wiem, ale w moim...
Ale tu nie chodzi, czy jest dużo, ile ty znasz.
Ja znam tylko jednego, który produkuje uczucia i to jest kto? No Robert Kwiatek.
To można taką maszynę stworzyć, która będzie
oczywiście.
<laughs> Produkujący.
produkowała uczucia. I patrzysz, biegnie piękność, a tu brzydota, o zło poszło,
No właśnie, no. A to już by było.
<laughs>
wyprodukowane.
No tak, to jest zło, no tak, tak.
Ale po co produkować zło albo brzydotę? Produkujmy tylko i wyłącznie piękno i dobro.
No i tak to robimy na bieżąco, ile potrafimy, nie? Dlatego świadomie uczymy się modelowania uczuć.
Ja nie modeluję. Ja albo je odczuwam, albo nie.
produkcji uczuć, modelowania, projektowania celów i tak dalej.
A, to jest ta druga dróżka, one się tu schodzą.
Tak, czyli można było i tą, i tamtą, bez znaczenia.
Tylko tam nie widzieliśmy, gdzie jest początek.
O, piękny widok nas czeka.
Tak, tu jest no bajerancki widok. Właśnie to
Piękny widok nas czeka, słuchajcie Państwo.
te wybarwione drzewa, Boże, to było moje marzenie, żeby znowu być i zobaczyć to. A jest to, popatrz Robert, tutaj. Bo tamto taki z dalej, ale spójrz tutaj, na czubki tych drzew, tutaj zielono, żółto, brązowo, pomarańczowo, ha.
Aha. Tak.
No? A patrzyłeś na termometr przy ciebie?
Dzień dobry. Tak mówiłem, że pan się wdrapuje na górę.
No, próbowałem. Nie mam czasu dzisiaj, bo to jest taki schron po niemiecki, nie?
Tak?
Wejście jest jedno z tej strony tego szlaku.
Cała nasza kropka.
Tak?
Kiedyś to było zagrodzone, to...
A czemu nas myczy?
No właśnie.
Ja to byłem 20 lat temu, wie pan, bo on jest tak posłuszny, że go się nie dowołam, a ja nie mam czasu dzisiaj.
Aha. On jest troszkę głuchy jestem, powiedz, bo ja jestem miły piesio, tak?
Jak pojechaliśmy z nim nad morze, wracaliśmy z wioski, a obce miejsce, fajny lasek, puścimy pieska.
A dobrodziej jest tutaj.
Tak, tak, tak.
Burek, Burek, 2 godziny żeśmy go wołali. Przyszedł zobaczyć, czy jesteśmy w nogi. I jak głupki żeśmy czekali na niego. Ja nie mam czasu dzisiaj, ale tu
To cała nasza kropka.
No nie.
jest taki schron po niemiecki.
Kropka była czarna i ciutkę mniejsza.
Czarna, ale...
Jedno wejście jest tu od tego szlaku, a drugie
Czy...
No,
gdzieś tu jest schowane w tym lesie, ja tylko nie znalazłem, bo nie mam
Aha.
kropkowata jest, ale ten jest szary, a nasza kropka była czarna.
czasu dzisiaj. On jest strasznie mokry to wejście, ale jakby pan przyszedł do końca tym korytarzem, to na końcu tego
Aha. No.
Kropkowata jest.
korytarza mi się wierzyć nie chciało, ja tam kiedyś byłem. Jest coś w rodzaju basenu granitowego, wypolerowany na błysk, jak płyta nagrobkowa.
Aha. No. Aha. No.
Coś?
Są w tej płycie takie stalowe jakby pręty w formie takich schodów, jakby ktoś tam schodził, nie?
Pręty.
I to jest zasypane kamieniami. Co tam jest dalej nie wiadomo, bo jest zalane wodą i kamieniami zasypane, nie?
Ale wej.
Tego nikt chyba nigdy nie zwiedzał, nie oglądał, nikt tam nic nie szukał, bo wiadomo, koszty szukania tego i nie pompowanie tej wody to masakra.
Ale to po co ktoś to ukrywał? Zadać sobie to pytanie. I w
No właśnie.
Ukrywał.
jakim celu?
Po co to zasypali?
Takich rzeczy, wie pani, w Karkonoszach jest masa.
Wiem, właśnie wiem.
Masę jest tego.
Wiem.
Takich różnych, tylko że to przeważnie są wyjścia nie do otwarcia, nie? To trzeba po prostu rozgrzebać, albo jakieś powysadzane, albo zasypane.
Ale z jakiegoś powodu to zasypali. Coś tam
No.
Z jakiegoś powodu to jest zasypane, no coś tam
ukryli, coś tam ukryli.
Właśnie, mówię, zadać sobie to pytanie, kto i dlaczego.
możliwe, że jest, albo było, nie? No. Tylko tam nikt nie wejdzie, bo to jest, no, koszt i kombinowanie,
Wejdzie,
To są niedaleko, to jest przecież to centrum było budowane przez Niemców, nie?
żeby to...
Więc tutaj tych tuneli to jest od groma, nie?
No, na całym Dolnym Śląsku, w Karkonoszach, wszędzie tego jest sporo.
Technologii jest napchanych.
Ale ta ciekawostka to jest, ja tam byłem i się wierzyć nie chciał. Dosłownie jakby basen, wypolerowany granit gładziutki, żeby nikt tam się nad nie skoczył.
Ale to tą ścieżką, co teraz pan szedł?
Tak, tak, ten korytarzyk.
Tędy.
On nie jest długi, może z 50 metrów ma, tylko tam jest parszywie mokro, nie?
Mhm.
Wiem, mam latarkę w telefonie, ale <laughs> no, za mało światło. Ja tam kiedyś byłem z taką porządną latarką, nie? Tylko czego gumowca jakoś tak się przygotować na to, bo tak na wariata to się tam nie wejdzie. Ja byłem taką porą, że masę żab tam do <laughs> że zgroza.
Ta dziewczyna mnie prześladuje, Matko Święta.
Nic będzie, do widzenia.
Wiesz co, Robert, to jest
Do widzenia, dziękuję.
Za co przeprasza?
Nie wiem.
Może szukała wsparcia emocjonalnego.
Nie no, w porządku, ale słuchaj, o 12:30 w nocy? 12:30 w nocy?
No, pół do pierwszej się...
Aha, i wtedy się co?
Oczywiście w piecu, oczywiście, nie?
Krzywdzi drugiego człowieka, zabierając mu jego piękny sen?
Jaki piękny sen, krzywda, jakie coś tam. Krzywdzę drugiego, odbierając mu jego miskę, tak?
Co? Co? Tak.
Ryżu, tak?
Tak.
No to wchodzi w bretarianizm.
Ale to jest twoja bajka, nie moja. Wchodź w bretarianizm, sranizm i tak dalej.
Dobra, zmieńmy temat. Nastawienie, wiesz, jest ważne.
Moje? Moje to jest słuchać siebie i tylko siebie. I własnego ciała, i własnego wnętrza, i nikogo więcej. I ufać sobie. Ale mówię, każdy ma swoją drogę, tak? Chcesz nie jeść, nie pić, nie oddychać, rób to. Jeśli to wypływa z ciebie, a nie z mody.
No, trzeba by zobaczyć, kim się jest, no nie?
W pierwszej kolejności odkryć siebie.
W jakich aspektach?
Każdy. Kim jestem, jaką mam moc, dlaczego to, co Kuzin oglądał, co jest dowodem na to, jak mocno jesteśmy zaczipowani i zablokowani, kto nam to zrobił.
Dziewczynka czteroletnia. Kuzin, tak?
Może nawet 3 lata.
No dobra, 3-, czteroletnia to nieistotne. I iluś tam facetów, 6, 8,
Nie, i dziewczyny i faceci wyszli na scenę i pierwszy zaczął z nią porozmawiać po angielsku, drugi po francusku, trzeci po niemiecku, po chińsku, koreańsku, jakieś takie języki, których nie wiem jakie to były.
to ileś tam ludzi. Party po hiszpańsku. Tak. No.
Ona sobie z nimi swobodnie rozmawiała.
No, biegle rozmawiała z każdym.
Dziecko trzyletnie, tak?
Tak.
W Rosji.
No to mówię, wystarczy poczytać Anastazję i wreszcie przestać ją traktować jako istotę nierealną, bo ona jest, była, dla mnie jest cały czas realna. I zobaczyć, co potrafił Wołodia.
A żeby to było prawdą, co ona mówi, że to dawali jej zadania do zrobienia.
Mhm, w międzyczasie oczywiście.
No, tam właśnie no, po angielsku coś tam powiedziała, że podnieś ten papierek, czy coś tam takie, na takiej zasadzie.
Mhm.
Tak żeby, nie tak, że oni se tam gadają, nie wiadomo, czy to jest prawda, tylko że konkretnie ona rozumie, bo te polecenia wykonywała w danym języku, tak?
No tak, tak. Jest...
Mówione.
Mhm. Chiński konkurs, w Indiach jest konkurs. Czytają facetowi, facet przez 6 godzin wygrał. 6 czy 8 czy 12 godzin, to już nieważne. Zapamiętał 24 książki czytane w spak i jeszcze kazali mu recytować ułożony przez siebie na bieżąco wiersz na jakiś temat.
Mhm.
Żeby jeszcze do tego był przekaz i głęboki, i rytm, i bajka.
No to masz dowody na to, kim my naprawdę jesteśmy, tak? I jaką mamy moc, o ile nie ona nam nie zostanie
Tak.
Odebrane.
zakodowana, zablokowana, zaczipowana, jak zwał, tak zwał.
Tak, a pamięć mamy taką, że jakbyśmy pisali zerami, chcieli opisać tą pamięć, to skończy się za księżycem. To jest nasza pamięć.
Taka ogromna.
Jesteśmy, panie, w stanie pamiętać każdą klatkę naszego spojrzenia od chwili urodzin i każde uczucie, które żeśmy...
Wyprodukowali.
Tak.
<laughs> <laughs>
Dokładnie. Brawo, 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 piątka. 5 z plusem wręcz. Brawo, za ten plus jest za wielki wzrost, słuchaj, bo to było, tak, to było za przemianę, tak, to jest,
Które odczuliśmy. Umysłowy, umysłowy. Za niestety zejście z przestrzeni serca niestety do umysłu.
tak, wielki krok w niebowstąpieniu.
To jest raczej porażka <laughs> i tak zwana, co? Jak to się, kuzinku, nazywa? Tak zwany sarkazm to był. O, o.
Oj, oj, nie możemy kuzyna tak angażować, bo się nam potknie, słuchaj, to było zbyt wysokie.
<laughs>
Teraz to tylko bym skręcił na Zatory.
No właśnie, akurat nam się to udało nagrać.
A po co? A po co?
Jolinda i muszę sobie buty kupić jej.
No to kupmy wreszcie te buty.
Dlatego, że wkręciłaś oprogramowanie kuzyna do poziomu takiego, że zakręciło mu się w oczach, po prostu wkręcił się swoją moc obliczeniową i przestał widzieć drogę uważnie. No tak to się po prostu stało.
Stało się i stało. I
Tak, tak.
No dokładnie tak. <laughs> To jest genialne. Tylko trzeba popatrz, znowu Kuba chory, tak? Ech.
no to oni tak spacerują za takimi rzeczami, jakby mu dawali witaminę C, dawaliby mu,
No ja wiem, co on je. Witaminę D3.
nie wiem, czy tędy, czy tędy.
No właśnie też się zastanawiam. Tędy chyba.
No, tędy, lewy.
Aha.
Bo tam jest dach budynku i...
Boże, jaki piękny dzień. <laughs> Jaka ja jestem wdzięczna za ten dzień. Ale wiesz, Kwiatuszku, poranek...
Jeszcze się nie przełączyłem. Moment, moment. Muszę się skupić w tej chwili uważnie.
Poczekaj, poranek był o tyle piękniejszy, że nie latali. Ten błękit nieba był tak oszałamiający, że aż po prostu... Słuchajcie. A, dobra, już jestem w domu.
Mamy jeszcze raz, dwa, 3,5 godziny,
Do czego?
żeby myśleć w ogóle. Raz, dwa, 3,5 do 4 godzin, żeby myśleć o przeprowadzce.
Tak. I dawaj Kubusiowi witaminę C w dużych ilościach. No i witaminę D3.
Kurczę, jeszcze się nie ten, to już droga się kończy, a jeszcze nie pomyślałem nawet o tym, żeby się przestawić, słuchaj.
Na co?
Ja pierdolę.
<laughs> Na co się przestawić?
Muszę się szybko przełączyć na uczucie, nie?
Ej! Przełączaj się. Czy ja cię przełączę? Szybko, patrz na mnie, patrz na mnie. Ej, ja ci ponaciskam guziczki.
Ja jeszcze się nie przełączyłem, Boże, nie wiem, jak to pięknie, co się tam mówiło wtedy.
Ja ci czekaj, czekaj. Ja ci ponaciskam guziczki.
O Jezus, Jezus, naciskaj.
No guziczki, tutaj ci nacisnę.
Co ja, no jest fajnie, ale czy pięknie to...
Jesteś przełączony.
Na słońce. Dajcie mi na słońce, szybko potrzebuję słońca.
O, już masz, popatrz.
Jest zadanie, słuchaj, domowe.
Mówisz, masz.
Przesłuchać książkę Tołstoja. Bibliografię Tołstoja przeczytać. Jest zamówienie od duszy. Dusza chce, żebym przeczytał i przeanalizował biografię Tołstoja.